Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak niebezpieczne może być podróżowanie po ukończeniu 70 lat? Większość ludzi nie myśli o tym, dopóki nie spakują walizek i nie zaczną się ekscytować. Jednak to, co powinno być nagrodą za lata ciężkiej pracy, może wiązać się z ryzykiem, którego niewielu się spodziewa. Podróżowanie po 70. roku życia to nie tylko kwestia tego, dokąd się wybierasz. Chodzi o to, jak zmienia się twoje ciało, umysł i okoliczności w trakcie podróży. W tym filmie przedstawimy 5 zaskakujących powodów, dla których podróże po 70. roku życia mogą być szczególnie niebezpieczne. Nie są to tylko zwykłe ostrzeżenia dotyczące długich lotów lub ciężkiego bagażu. Dowiesz się o ukrytych zagrożeniach dla zdrowia, kwestiach bezpieczeństwa, a nawet pułapkach finansowych, które starsi podróżnicy często przeoczają. Niezależnie od tego, czy planujesz podróż, aby odwiedzić rodzinę, odkrywać nowe miejsca, czy po prostu cieszyć się wolnością, zrozumienie tych zagrożeń pomoże ci się przygotować i zapewnić sobie bezpieczeństwo. Prawda jest taka, że podróże po 70. roku życia to zupełnie inny rodzaj przygody. To, co kiedyś wydawało się proste, może nagle stać się skomplikowane, a małe potknięcia mogą mieć poważne konsekwencje. Jednak dzięki odpowiedniej świadomości nadal możesz cieszyć się podróżą bezpiecznie i pewnie. Obejrzyj film do końca, ponieważ znajomość tych 5 zagrożeń może uchronić cię przed kosztownymi błędami i nieoczekiwanymi sytuacjami awaryjnymi. Jeśli chcesz zachować niezależność, chronić swoje zdrowie i zapewnić bezpieczeństwo każdej podróży, ten film jest dla ciebie. Zacznijmy. Po pierwsze, obciążenie fizyczne organizmu. Podróżowanie po 70. roku życia często oznacza, że organizm jest poddawany próbie w sposób, którego nie można było przewidzieć. Dla wielu seniorów ekscytacja związana z planowaniem podróży może przesłonić wpływ, jaki nieznane otoczenie, napięty harmonogram podróży, a nawet najprostsze czynności mogą mieć na ogólny stan zdrowia. Nie chodzi tylko o to, jak daleko idzie się na lotnisku lub jak długo siedzi się w samochodzie. Każdy aspekt podróży, od ciężkich walizek po nieznane łóżka i nowe rutyny, może powodować szereg obciążeń fizycznych, które z wiekiem stają się coraz trudniejsze do zniesienia. Długie loty lub przejazdy samochodem mogą powodować sztywność, obrzęki lub zmęczenie, które wcześniej nie stanowiły problemu. Nawet wchodzenie po schodach na dworcu kolejowym lub stanie w długich kolejkach może obciążać stawy, mięśnie i układ krążenia. To, co w wieku 50 lat mogło być jedynie niedogodnością, w wieku 70 lub 80 lat może stać się prawdziwym zagrożeniem, zwłaszcza jeśli cierpisz na takie schorzenia, jak zapalenie stawów, osteoporoza lub choroby serca. Dodaj do tego ryzyko zakrzepów w żyłach głębokich spowodowane wielogodzinnym siedzeniem lub trudnościami z utrzymaniem równowagi na nieznanym terenie, a otrzymasz przepis na kłopoty, które łatwo przeoczyć, gdy skupiasz się na celu podróży.
Kolejnym wyzwaniem jest sen. Pokoje hotelowe, zmiana strefy czasowej i odejście od codziennych nawyków mogą zakłócić harmonogram snu, sprawiając, że będziesz mniej wypoczęty i bardziej podatny na upadki lub dezorientację w ciągu dnia. Tego rodzaju zakłócenia mogą utrudniać regenerację organizmu, zwłaszcza jeśli zmagasz się już z innymi problemami zdrowotnymi. Nawet ekscytacja związana z pobytem w nowym miejscu może czasami utrudniać uzyskanie potrzebnego, regenerującego snu. Istnieje również kwestia leków. Podróżowanie z lekami na receptę, pamiętanie o ich przyjmowaniu o odpowiedniej porze w różnych strefach czasowych i upewnienie się, że masz ich wystarczającą ilość na całą podróż, to szczegóły, które łatwo przeoczyć. Jeśli korzystasz ze specjalnego sprzętu, takiego jak chodzik lub laska, poruszanie się po zatłoczonych miejscach lub radzenie sobie bez pomocy może być dla ciebie trudne. Wszystkie te czynniki sprawiają, że wysiłek fizyczny związany z podróżą jest czymś więcej niż tylko zmęczeniem. Jeśli nie będziesz ostrożny, może to zmienić bezpieczną przygodę w ryzykowną. Wiele osób starszych pokonuje te przeszkody dzięki determinacji lub chęci, aby nie być ciężarem dla innych. Jednak prawdą jest, że uznanie tych ograniczeń i zaplanowanie ich jest jednym z najmądrzejszych sposobów na zapewnienie sobie przyjemnej i bezpiecznej podróży. Szczerość co do tego, z czym sobie radzisz, robienie przerw i uwzględnienie dodatkowego czasu w planach może pomóc ci uniknąć niepotrzebnego wysiłku i nadal cieszyć się podróżą. Po drugie, zwiększone ryzyko chorób i infekcji. Podróżowanie pozwala poznać nowe środowiska, ale także naraża na kontakt z zarazkami, wirusami i bakteriami, których nie spotyka się w domu. U osób powyżej 70 roku życia układ odpornościowy nie jest już tak silny jak kiedyś, co oznacza, że są one naturalnie bardziej narażone na choroby, które czasami mają poważniejsze konsekwencje niż w przypadku młodszych podróżnych. Samoloty, autobusy, hotele i popularne atrakcje turystyczne to miejsca, w których choroby mogą się szybko rozprzestrzeniać, zwłaszcza w szczycie sezonu turystycznego lub w zatłoczonych przestrzeniach. Możesz znaleźć się w otoczeniu osób kaszlących lub kichających lub dotykać powierzchni, których przed tobą dotknęły setki innych osób. Nawet coś tak rutynowego jak korzystanie z publicznych toalet lub jedzenie w nieznanych restauracjach może narazić cię na kontakt z zarazkami. Twoje ciało nie jest przyzwyczajone do jedzenia i wody. Kolejną kwestią jest bezpieczeństwo. Z wiekiem układ pokarmowy staje się bardziej wrażliwy, przez co łatwiej zachorować po spożyciu skażonej wody lub niedogotowanego jedzenia. Podczas gdy młodsi podróżnicy mogą wyleczyć się z infekcji żołądkowej w ciągu 1 lub 2 dni, osoby starsze mogą trafić do szpitala z powodu odwodnienia lub infekcji. Podczas podróży jeszcze ważniejsze staje się regularne mycie rąk, dezynfekowanie powierzchni i zwracanie uwagi na to, czego dotykasz. Nie chodzi tylko o sezon przeziębień i grypy. Schorzenia takie jak zapalenie płuc, infekcje dróg moczowych, a nawet proste dolegliwości skórne mogą stać się znacznie poważniejsze podczas podróży, zwłaszcza jeśli jesteś daleko od swojego lekarza lub apteki.
Istnieje również obawa o dostęp do wysokiej jakości opieki medycznej w nowym mieście lub kraju, jeśli coś pójdzie nie tak. Kolejną kwestią, którą należy wziąć pod uwagę, są szczepienia. Niektóre miejsca docelowe wymagają lub zalecają szczepienia, o których być może nie myślałeś od lat, takie jak szczepionka przeciw grypie, półpaścowi lub szczepionki przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby i innym chorobom, które występują częściej w niektórych częściach świata. Zapomnienie o aktualizacji tych szczepień może sprawić, że będziesz bardziej narażony na choroby, niż sobie wyobrażasz, a w ferworze planowania podróży łatwo przeoczyć ten krok. Możesz myśleć, że jesteś ostrożny, ale nawet niewielkie odstępstwo od rutyny może mieć poważniejsze konsekwencje, gdy jesteś starszy. Podejmowanie proaktywnych działań, takich jak noszenie przy sobie środka do dezynfekcji rąk, picie wody butelkowanej, noszenie odpowiedniej odzieży i upewnienie się, że wszystkie szczepienia są aktualne, może znacznie przyczynić się do ochrony zdrowia podczas podróży. Jednak rzeczywistość pozostaje taka sama, ryzyko zachorowania jest większe i każdy starszy podróżnik musi potraktować to poważnie. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę, dodaj komentarz numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Przejdźmy teraz dalej. Numer 3. Wyzwanie związane z zarządzaniem lekami i opieką medyczną dla seniorów. Jednym z najczęściej pomijanych zagrożeń związanych z podróżowaniem jest wyzwanie związane z zarządzaniem lekami i dostępem do opieki medycznej podczas pobytu poza domem. Wraz z wiekiem recepty i codzienne rutyny stają się kluczowym elementem utrzymania zdrowia. Jednak podróże mogą łatwo zakłócić te schematy, co może mieć poważne konsekwencje. Dotyczy to zwłaszcza osób, które przyjmują wiele leków, cierpią na choroby przewlekłe lub wymagają regularnej kontroli lekarskiej. Często zdarza się, że proste czynności, takie jak realizacja recepty lub uzyskanie porady medycznej, są znacznie bardziej skomplikowane podczas podróży. Apteki mogą nie akceptować ubezpieczenia, a w niektórych przypadkach leki mogą być niedostępne w miejscu docelowym. Zmiany stref czasowych mogą zaburzyć harmonogram przyjmowania leków, utrudniając śledzenie, kiedy należy przyjąć każdą dawkę. Pominięcie nawet jednej tabletki lub zażycie jej w niewłaściwym czasie może prowadzić do komplikacji, a nawet sytuacji kryzysowych. Należy również wziąć pod uwagę logistykę przewożenia leków przez lotniska lub granice. Niektóre kraje mają ograniczenia dotyczące niektórych recept, a zapomnienie o odpowiedniej dokumentacji może prowadzić do opóźnień, a nawet konfiskaty leków. Obawa przed zgubieniem opakowania leku lub wyczerpaniem się zapasów przed zakończeniem podróży może stanowić dodatkowy stres, który trudno jest przezwyciężyć. Istnieje również ryzyko interakcji między lekami, jeśli potrzebujesz nowych leków, będąc z dala od swojego stałego lekarza.
W rzeczywistości, jeśli podczas podróży wystąpi nagły wypadek medyczny, taki jak upadek, ból w klatce piersiowej lub nagła infekcja, nie zawsze łatwo jest uzyskać taki sam poziom opieki, jaki otrzymałbyś w domu. Bariery językowe, różnice w jakości opieki zdrowotnej i niepewność co do lokalnych szpitali lub klinik mogą opóźnić leczenie. W sytuacji, gdy liczy się każda minuta, nawet coś tak prostego jak wiedza, gdzie się udać w nagłym wypadku, może stać się wyzwaniem, zwłaszcza w nieznanych miejscach. Seniorzy, którzy przed wyjazdem z domu mają plan, zabierają ze sobą dodatkowe leki, pełną listę recept i dawek oraz wiedzą, jak skontaktować się z lekarzem, są lepiej przygotowani do radzenia sobie z tymi zagrożeniami. Jednak proces zarządzania swoim zdrowiem staje się znacznie bardziej skomplikowany, gdy wychodzisz poza swoją codzienną rutynę, a konsekwencje błędów mogą być znacznie poważniejsze. Poświęcenie czasu na uporządkowanie i dokładne sprawdzenie swoich potrzeb medycznych przed każdą podróżą jest nie tylko rozsądne, ale wręcz niezbędne. To dodatkowe planowanie może wydawać się uciążliwe, ale może zadecydować o tym, czy podróż będzie bezpieczna i przyjemna, czy też pełna problemów. Niebezpieczeństwo wynika nie tylko z oczywistych sytuacji awaryjnych, ale także z mniejszych zakłóceń, które sumują się w ciągu dni i kilometrów, sprawiając, że podróże po 70. roku życia są wyzwaniem, którego nie należy lekceważyć. Numer 4. Ryzyko oszustw i wyzysku finansowego. Jednym z powodów, dla których podróżowanie po 70. roku życia może być szczególnie niebezpieczne, jest zwiększone ryzyko oszustw i wyzysku finansowego. Seniorzy są często postrzegani jako główny cel dla osób, które chcą wykorzystać podróżnych, którzy mogą być mniej zaznajomieni z nowym otoczeniem lub technologią. Niezależnie od tego, czy rezerwujesz hotel, płacisz za wycieczkę, czy po prostu próbujesz wypłacić pieniądze z bankomatu w nieznanym mieście, ryzyko padnięcia ofiarą oszustwa dramatycznie wzrasta, gdy tylko odejdziesz od codziennej rutyny i strefy komfortu. Podróżujący po 70. roku życia mogą być bardziej ufni lub po prostu mniej przyzwyczajeni do szybkiego tempa zmian w technologii i środkach bezpieczeństwa. Oszuści wiedzą o tym i często tworzą sytuacje mające na celu zdezorientowanie lub przytłoczenie ofiary. Typowe sztuczki to fałszywi taksówkarze, nieuczciwi przewodnicy turystyczni lub pozornie pomocni nieznajomi, którzy oferują pomoc, a następnie naliczają zbyt wysokie opłaty za swoje usługi lub kradną cenne informacje. Seniorzy mogą również spotkać się z urządzeniami do skimmingu kart kredytowych, fałszywymi agencjami wynajmu lub wymyślnymi historiami mającymi na celu wyłudzenie gotówki lub danych osobowych. Rezerwacje online mogą być szczególnie niebezpieczne. Fałszywe strony internetowe i wiadomości e-mail typu phishing stały się bardziej wyrafinowane i łatwo jest pomylić oszustwo z legalną działalnością.
Seniorzy, którzy nie dorastali w otoczeniu komputerów lub smartfonów, mogą być narażeni na rezerwację pokoi za pośrednictwem fałszywych portali turystycznych lub podawanie poufnych informacji w odpowiedzi na przekonujące wiadomości. Nawet publiczne sieci Wi-Fi na lotniskach lub w hotelach mogą być niebezpieczne, jeśli nie zachowasz ostrożności, ułatwiając złodziejom dostęp do Twoich kont i kradzież pieniędzy lub tożsamości. Nie tylko nieznajomi stanowią zagrożenie. Czasami wykorzystywanie pochodzi z Twojego własnego otoczenia, na przykład od współpasażera, nowej znajomości poznanej podczas podróży, a nawet nieuczciwego personelu hoteli i restauracji. Seniorzy, którzy są samotni, rozproszeni szczegółami podróży lub czują się odizolowani, mogą być bardziej podatni na przyjazne gesty, które maskują nieuczciwe intencje. Poczucie pilności lub dezorientacji wynikające z przebywania w nowym miejscu może zaciemnić osąd, prowadząc do kosztownych błędów, które mogą wpłynąć nie tylko na Twoje finanse, ale także na poczucie bezpieczeństwa i zaufania. Jednym ze sposobów ochrony jest podróżowanie z zaufanym towarzyszem. Należy uważnie pilnować swoich rzeczy i unikać dzielenia się zbyt wieloma informacjami osobistymi z nieznajomymi. Należy podchodzić sceptycznie do ofert, które wydają się zbyt dobre, aby były prawdziwe, i zawsze dokładnie sprawdzać przed przekazaniem pieniędzy lub danych karty kredytowej. Osoby starsze, takie jak 83-letni George, który prawie dał się oszukać i zapłacił podwójną cenę za taksówkę w nowym mieście, nauczyły się prosić personel hotelowy o polecenie renomowanych usług i zachowywać czujność nawet w pozornie przyjaznych sytuacjach. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Emocjonalne obciążenie związane z oddaleniem od znanego wsparcia. Podróże po 70. roku życia wiążą się z emocjonalnym wymiarem, który często jest niedoceniany, stresem związanym z oddaleniem od znanej sieci wsparcia. Podróż może być ekscytująca, ale oznacza również pozostawienie za sobą rutyny, relacji i środowiska, które zapewniają komfort i poczucie bezpieczeństwa w codziennym życiu. Dla wielu seniorów sama obecność zaufanych przyjaciół, członków rodziny, sąsiadów lub opiekunów stanowi niezbędną siatkę bezpieczeństwa, którą trudno zastąpić podczas podróży. Kiedy jesteś daleko od domu, drobne niepowodzenia mogą wydawać się znacznie większe. Opóźniony lot, utracone połączenie lub zagubiony bagaż mogą być dla niektórych tylko drobnymi niedogodnościami, ale w nieznanym miejscu mogą szybko przerodzić się w przytłaczające wyzwania.
Jeśli napotkasz problem zdrowotny lub potrzebujesz pomocy w czymś tak prostym, jak uzyskanie wskazówek lub pokonanie bariery językowej, brak zwykłej sieci wsparcia w pobliżu może sprawić, że poczujesz się odizolowany lub bezradny. Dobre samopoczucie emocjonalne jest ściśle związane z poczuciem przynależności i bezpieczeństwa. Seniorzy, którzy są przyzwyczajeni do regularnych kontaktów z bliskimi, ulubioną grupą w centrum społecznościowym lub znanym lekarzem, mogą odczuwać niepokój lub smutek, gdy nie mają dostępu do tych form wsparcia. Stres związany z dostosowaniem się do nowego otoczenia, próbą zapamiętania planów podróży lub radzeniem sobie z inną codzienną rutyną może osłabić Twoją odporność psychiczną. Dotyczy to zwłaszcza osób, które już odczuwają samotność lub borykają się z problemami z pamięcią lub funkcjami poznawczymi, dla których nieznane otoczenie podczas podróży jest jeszcze bardziej zniechęcające. Podczas gdy niektórzy seniorzy czerpią radość z przygód i emocji związanych z odkrywaniem nowych miejsc, innym z każdym rokiem coraz trudniej jest się dostosować. Proste rzeczy, takie jak brak znanego posiłku, zapomnienie nazwy nowej ulicy lub po prostu brak znajomego głosu przez kilka dni, mogą wywołać uczucie niepokoju. W poważniejszych przypadkach to napięcie emocjonalne może wpływać na sen, apetyt, a nawet zdrowie fizyczne, prowadząc do cyklu, który trudno przerwać, dopóki nie wróci się do domu. Planowanie z wyprzedzeniem i utrzymywanie kontaktu może pomóc złagodzić część tego emocjonalnego obciążenia. Dzielenie się planem podróży z bliskimi, regularne kontaktowanie się przez telefon lub wideokonferencję oraz pozwolenie sobie na przerwy lub odmowę realizacji przytłaczających planów to dobre sposoby na zachowanie równowagi podczas podróży. Osoby starsze, takie jak 77-letnia Mary, uczą się planować spokojne dni pomiędzy wycieczkami i codziennie wieczorem kontaktować się z córką, aby porozmawiać, co pozwala jej zachować dobre samopoczucie bez względu na to, gdzie się znajduje. Uświadomienie sobie znaczenia wsparcia emocjonalnego jest kluczem do tego, aby podróże po 70. roku życia były zarówno przyjemne, jak i bezpieczne. Dbając o swoje zdrowie psychiczne i pozostając w kontakcie z najbliższymi osobami, można zmniejszyć ukryte zagrożenia i skupić się na przygodach, które podróże oferują w każdym wieku. Podsumowanie. Kończąc ten film, poświęć chwilę na zastanowienie się nad 5 zaskakującymi powodami, dla których podróże po 70. roku życia mogą być szczególnie niebezpieczne. Który z nich najbardziej Ci się wyróżnił? Czy dostrzegłeś w sobie wyzwania związane z radzeniem sobie z wymaganiami fizycznymi, utrzymaniem zdrowia, zarządzaniem lekami, uważaniem na oszustwa lub radzeniem sobie z emocjonalnymi wzlotami i upadkami związanymi z przebywaniem z dala od domu? Być może poczułeś się uspokojony dzięki omówionym przez nas praktycznym rozwiązaniom, a może zdałeś sobie sprawę, że nadszedł czas, aby podchodzić do podróży z nieco większą ostrożnością podczas przygotowań. Celem dzielenia się tymi spostrzeżeniami nie jest zniechęcenie cię do odkrywania i cieszenia się przygodami, które oferuje życie, ale pomoc w robieniu tego z otwartymi oczami i planem w ręku.
Świadomość tych wyjątkowych zagrożeń i podjęcie praktycznych kroków w celu przygotowania się do podróży pozwoli Ci cieszyć się nią, zachować bezpieczeństwo i czerpać z niej korzyści nawet po 70. roku życia. Każda podróż wiąże się z pewnymi wyzwaniami, ale przemyślane podejście może pomóc chronić Twoje zdrowie, finanse i spokój ducha. Dziękujemy za udział w naszym dzisiejszym spotkaniu. Chętnie poznamy Twoją opinię. Dodaj komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś, oraz tym, jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Państwa opinie są dla nas ważne, więc nie wahajcie się ich dzielić. Czytanie Państwa komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał się Państwu ten film i uznaliście go za pomocny, polubcie go, zasubskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie. Państwa wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu.